Służba zdrowia na Kubie nie jest w najlepszej kondycji. Na każdego lekarza w kraju przypada około tysiąc mieszkańców. Nie istnieje system ubezpieczeń zdrowotnych, więc leczenie jest płatne i drogie. Niższe warstwy społeczne po prostu nie mogą sobie na nie pozwolić. W rezultacie poziom umieralności niemowląt jest bardzo wysoki, około sto dzieci na tysiąc urodzeń.
Ej, ej, ej. Wszystko prawda, ale w latach pięćdziesiątych dwudziestego wieku, a mieliśmy kręcić film o współczesnej medycynie na Kubie. Nie no, zaczynamy jeszcze raz.
Obecnie służba zdrowia na Kubie stoi na bardzo wysokim poziomie. Zajmuje ona trzecią pozycję na świecie pod względem liczby lekarzy w stosunku do liczby ludności. Wyprzedzają ją tylko bardzo bogate Katar i Monako. Kuba jest światową potęgą w dziedzinie biotechnologii i inżynierii genetycznej. Każdego roku powstają tutaj patenty na nowatorskie produkty medyczne i zaawansowane szczepionki. Jak to się stało, że biedna Kuba w ciągu kilkudziesięciu lat odniosła tak ogromny sukces w medycynie? O tym wszystkim w dzisiejszym odcinku. Zapraszamy! Za ojca kubańskiej medycyny uważa się Che Guevarę, jedną z głównych postaci rewolucji kubańskiej.
De tu querida presencia, comandante Che Guevara.
Był on z zawodu lekarzem i położył fundamenty pod kubański system opieki zdrowotnej. Opiera się on na zasadzie bezpłatności dla wszystkich mieszkańców. Wprowadzone są powszechne szczepienia dla dzieci i dorosłych. Funkcjonuje kilka uczelni i kilkanaście wydziałów medycznych oraz wiele szkół pielęgniarskich. Większość szpitali posiada własne jednostki edukacyjne lub instytuty nauk medycznych, a wyposażone są w najnowocześniejszy sprzęt. Wysokiej jakości edukacja i badania sprawiają, że kubańscy lekarze są światowymi liderami w wielu dziedzinach medycyny. Słyną z dokonań w ortopedii, leczeniu zapalenia opon mózgowych, raka piersi czy choroby Parkinsona. Szczególnym powodem do dumy jest zaawansowany przemysł biotechnologii. Rozwija się on od lat osiemdziesiątych pod osobistym patronatem samego Fidela Castro i obecnie znajduje się on w światowej czołówce. Na Kubie powstają zaawansowane szczepionki i wynalazki medyczne, które eksportowane są na cały świat. Od prawie dziesięciu lat biotechnologia jest drugim po niklu najbardziej dochodowym źródłem kubańskiego eksportu.
Fakt, że mimo ogromnych trudności gospodarczych Kuba była w stanie zbudować tak dobry system służby zdrowia, jest naprawdę zdumiewający. Ogromnym utrudnieniem jest embargo nałożone przez Stany Zjednoczone. U S A robi wszystko, aby zabronić amerykańskim przedsiębiorstwom dostarczania na Kubę jakichkolwiek towarów. W efekcie Kuba ma bardzo ograniczony dostęp do nowych leków produkowanych u swojego potężnego sąsiada. Nie jest to jednak aż tak wielki problem, bo krajowy przemysł farmaceutyczny pokrywa większą część rodzimego zapotrzebowania.
Kuba nie ogranicza się do ratowania zdrowia i życia tylko we własnym kraju. Wręcz przeciwnie, aktywnie pomaga władzom i społeczeństwom innych państw już od ponad pół wieku. W tym czasie między innymi wysłano grupę lekarzy do Chile, dotkniętego potężnym trzęsieniem ziemi, czy przeprowadzono operację katarakty w biednych wioskach Wenezueli. W dwa tysiące dziesiątym roku, w czasie trzęsienia ziemi na Haiti, aktywnie działało tam ponad tysiąc lekarzy i pielęgniarek z Kuby. W październiku dwa tysiące czternastego roku Kuba wysłała stu sześćdziesięciu pięciu wykwalifikowanych medyków do Sierra Leone, aby wspierać lokalną służbę zdrowia w walce z ebolą. Od wybuchu epidemii w Afryce Zachodniej była to największa pomoc tego typu udzielona przez pojedynczy kraj. Obecnie na świecie, poza granicami swojego kraju, pracuje ponad pięćdziesiąt tysięcy kubańskich specjalistów medycznych. Na koniec pytanie, które pewnie nasuwa się od samego początku tego odcinka. Skąd na to wszystko pieniądze w biednej Kubie? Zasada coś za coś. Połowa dochodów walutowych Kuby przeznaczona jest właśnie na służbę zdrowia. W tej branży pieniędzy więc nie brakuje. Wszystkie inne natomiast pozbawione są środków do rozwoju. Czy to dobrze, czy źle? Trudno powiedzieć. Jeśli składamy sobie życzenia, to zwykle zaczynamy od zdrowia. Więc może taka priorytetyzacja wydatków jest odzwierciedleniem ludzkich potrzeb. Co więcej, skuteczna służba zdrowia przekłada się na zadowolenie obywateli, którzy wiedzą, że państwo nie odwróci się od nich w pilnej potrzebie. Pomoc medyczna innym krajom to tworzenie potencjalnych sojuszników i budowa dobrego P R u na arenie międzynarodowej. To oczywiście skrajnie pragmatyczna analiza służby zdrowia na Kubie i pewnie nie odzwierciedla wszystkich motywów, ale prawda leży zazwyczaj gdzieś pośrodku.
Około sto dzieci na tysiąc mieszkańców.
Sto. Wszystko prawda, ale w latach dwudziestych pięćdziesiąt... E, no zaraz. To wszystko prawda, ale w latach pięćdziesiątych dwudziestego wieku, a mieliśmy kręcić film o współczesnej medycynie na Kubie. Nie no, zaczynamy jeszcze raz, to się nie nada.
Pieniędzy więc nie brakuje. Wszystkie inne natomiast pozwala... Sorry.
No chodźcie. Daj, nagramy odcinek z wami. Tu z tej strony. Mhm. I nagrywaj normalnie. Tak, z nimi.
Ya, qué rico salir.